Siema, chcesz dostosować mapę w FS25 pod swoje potrzeby? Mod Map Object Hider pozwala ukrywać niechciane obiekty, takie jak budynki, barierki czy ogrodzenia, bez potrzeby edytowania mapy. Ukrywanie przeszkadzających elementów jednym kliknięciem, zmiany zapisywane są w save game'ie, obiekty pozostają ukryte, dopóki mapa nie zostanie zmodyfikowana. Możesz przywrócić ukryte elementy przez specjalne menu. Ważne! Drzewa i budynki do postawienia są usuwane, a nie ukrywane. Nie wszystkie obiekty mogą zostać schowane, na przykład zaparkowane auta. Dostosuj mapę do siebie i graj po swojemu. Klawisze, którymi to możesz robić, to jest H przy obiekcie, na który się patrzysz, a jeśli chcesz przywrócić obiekt, to lewy Shift i H. Modyfikacja pochodzi z ModHuba. Zostaw lajka i komentarz.